Scenariusz jak z filmu, na przykład takiego, gdzie gang Olsena próbuje po raz kolejny zrobić napad stulecia. To być może niefortunne porównanie, ale do podobnego napadu z bronią atrapą doszło w gminie Łambinowice. 12 lipca policjanci z Korfantowa otrzymali zgłoszenie, że na jedną z posesji w Łambinowicach wszedł nieznany mężczyzna i zażądał od 65-letniej kobiety pieniędzy w kwocie 2,5 tysiąca złotych. Rzekomy dług miał powstać wskutek zaległości, jakie miała mieszkanka Łambinowic wobec firmy budowlanej, której reprezentantem był ów bandyta. Bandyta z pistoletem atrapą.
Mężczyzna ten miał wyciągnąć z kieszeni przedmiot, który przypominał broń. Miał tak nim bawić się, żeby ta kobieta zobaczyła, żeby wystraszyła się.
Ku rozczarowaniu napadającego to właśnie ta, do której celowano z atrapy, zachowała zimną krew. Być może pistolet nie przypominał, a wyglądał jak zabawka. Kobieta pieniędzy nie zapłaciła, a fakt zgłosiła na policję.
Policjantom udało się ustalić tego mężczyznę. Był to 25-letni mieszkaniec gminy Niemodlin. Faktycznie ten rzekomy dług miał wyegzekwować dla swojego wujka, który jest mieszkańcem gminy Łambinowice.
Dwóm panom przedstawiono zarzuty wymuszenie wierzytelności i nakłaniania do popełnienia przestępstwa. Za swoje czyny odpowiedzą przed sądem. Grozi im kara do 5 lat pozbawienia wolności.